Film pod tytułem Dwa typy ludzi. A ty którym typem jesteś? O, cześć Halinko! Dawno cię nie słyszałam. Co u ciebie? I wiesz, uwierz mi, ja dopiero weszłam do domu. Zrobiłam sobie kawę. Co tam porabiasz? Co robisz? O, cześć Grażyno, cześć! No ja za bardzo nie mam czasu, też weszłam do domu, wiesz, muszę pranie poskładać. O, matko boska, pranie trzeba. No, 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 tak. A co ty tam robisz? Ja to, wiesz, muszę posprzątać szybciutko. Jeszcze muszę trening zrobić. Aha, dzieciaczki muszę odebrać. A ty co? A gotujesz, tak? A co teraz robisz? Siedzisz sobie, siedzisz, no to odpoczywaj. Ja tak na szybciutko tylko kawę. No, dostałam twój numer od Grażyny, wiesz, no tej z podstawówki. No i chciałam się tak wypytać. Wiesz, ja przy tej trójce dzieci, ja nie daję rady. No po prostu nie. No. Mhm. O, zostało mi ciasto właśnie z urodzin, muszę zjeść. No, sześć już pykło, ale no co, ma się zepsuć? Aha, ty jeszcze trenujesz. No, mi jakoś ta dupa rośnie, ale nie wiem z czego, kompletnie nic takiego nie jem. Naprawdę, no dbam o to, by było zdrowo. No, no. Mhm. No, jakoś nie mam czasu, wiesz? No za chwilę leci mój serial ulubiony, muszę go zobaczyć, bo później powtórki nie mogę zobaczyć, bo już śpię. Mhm. Jezus, jaki ja mam bałagan w kuchni. A co dzisiaj na obiad robisz? Aha, aha. No nie, no ja muszę wstać, wiesz. Mm. No, nie mam na nic czasu. Cudownie, że masz troje dzieci. Wiesz, ja też mam trzy dziewczynki. No. Masz bałagan w kuchni? Nie, no ja to już mam posprzątane wszystko właśnie. A tak trochę z telefonem gorzej się rozmawia. Tak często dzwonisz po gorzej się sprząta. A tak często dzwonisz po koleżankę? A często lubisz tak sobie pogadać. Mhm, mhm. A jeszcze portale sprawdzasz teraz, tak? Po rozmowie. Mhm. Wiesz, no nie, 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 ja już zaraz kończymy, kobietko, także do zobaczonka. Muszę się brać, bo muszę zrobić trening, no i po dzieciaczki jechać. No, ty też, tak? Mhm. A ty nie ćwiczysz nic? Nie, niepotrzebne ci to? A później mówisz, że ci dupa rośnie. Aha. No dobrze. No to już nie będę ci zawracać czasu, wiesz, głowy. Siedź sobie tam, no a ja muszę zjeść, wiesz, muszę zjeść. No, kiedyś się zobaczymy. Tak, ucałuj dzieciaczki. No, no to pa. Zobaczcie do końca. Mamy przedstawioną Halinkę i Grażynkę. Ocencie sami, którą chcecie być osobą.
I'll cross my heart.
Hope to die with always and forever. I'll be by your side when day.